A Pączek z Rudym to było na punkty, nie? Bo nie pamiętam. Pączek z Rudym było na punkty, czy tam było poddanie? Ktoś pamięta? Do końca turbo wyścigu sześć minut. Damian Fabiszewski dalej bez zmian na pierwszym miejscu. Czy ktoś go dzisiaj przebije? Jak nie, to będzie dwukrotnym zwycięzcą turbo wyścigu na nowym turbokole. Pozdro. Na punkty. Dobra. Dzięki.
T C K. pięć złotych. Kasjo Mordko, mój ziomal ma osiemnaście niedługo i jest opcja, żebyś nagral mu krótkie życzonka? Pozdro królu.
T C K, no nie ma jak, byku, bo no nie wchodzę w tą drugą skrzynkę, bo nie mam zbytnio czasu. Na Instagramie to nie wiem, gdzie ci bym mógł wysłać. Tu kiedyś jeszcze raz, jak coś napisz i powiedz, żebym powiedział, to powiem tu życzenia, a ty sobie nagrasz najwyżej. Oj, Wardęga dostał na łeb.
Do końca turbo wyścigu pięć minut, ostatnich pięć turbo minut. Kto ma siłę?